Kurs cudów. Ćwiczenia dla studentów. Lekcja 62. Moją funkcją jako światła świata jest przebaczenie. Twe przebaczenie jest tym, co przyniesie świat ciemności do światła. Twe przebaczenie jest tym, co pozwala ci rozpoznać światło, w którym widzisz. Przebaczenie jest pokazywaniem, że jesteś światłem świata. Dzięki Twemu przebaczeniu prawda o Tobie powraca do Twej pamięci. Z tego też powodu w Twym przebaczeniu zawiera się Twoje zbawienie. Złudzenia o Tobie samym i o świecie są jednym. Właśnie dlatego każde przebaczenie jest darem dla Ciebie samego. Twoim celem jest dowiedzieć się, kim jesteś. Zaprzeczyłeś bowiem swojej tożsamości poprzez zaatakowanie stworzenia i jego Stwórcy. Teraz uczysz się, jak przypomnieć sobie prawdę. Albowiem atak ten musi zostać zastąpiony przebaczeniem, aby myśli o życiu mogły zastąpić myśli o śmierci. Pamiętaj, że w każdym ataku przywołujesz własną słabość, podczas gdy za każdym razem, gdy przebaczasz, przywołujesz w sobie siłę Chrystusa. Czyż nie zaczynasz więc rozumieć, co przebaczenie uczyni dla ciebie? Usunie całe poczucie słabości, napięcia i zmęczenia z twego umysłu. Odbierze cały lęk, poczucie winy i ból. Przywróci do twej świadomości niepodatność na atak oraz moc, którą Bóg dał swemu Synowi. Radujmy się, zaczynając i kończąc ten dzień ćwiczeniem dzisiejszej myśli i posługując się nią przez cały dzień tak często, jak to tylko będzie możliwe. Pomoże ci to uczynić ten dzień tak szczęśliwym dla ciebie, jakim Bóg chce, abyś był. Pomoże to również podzielać to szczęście wraz z tobą tym, którzy są wokół ciebie, jak i tym, którzy są pozornie daleko w przestrzeni i w czasie. Mów sobie dziś tak często, jak tylko będziesz mógł z zamkniętymi oczyma, jeśli będzie to możliwe. Moją funkcją jako światła świata jest przebaczenie. Chcę spełnić moją funkcję, abym mógł być szczęśliwy. Potem poświęć minutę lub dwie na rozważanie tej swej funkcji oraz szczęścia i wyzwolenia, jakie ci ona przyniesie. Pozwól pokrewnym myślom przychodzić swobodnie. Twoje serce rozpozna bowiem te słowa, a w twym umyśle znajduje się świadomość tego, że są prawdziwe.
Jeżeli twoja uwaga zacznie się rozpraszać, powtórz tę ideę i dodaj: chciałbym o tym pamiętać, ponieważ chcę być szczęśliwy.